Siema! Siema i witam was w trzech skokach. Kolejnych! Czy mi się uda? Zobaczymy. To nie jest planowane, ale zobaczymy. Widać? Ustawię kamerę wam. Dobra, widać? I skaczę! I się rozpędzić!
Siadam w metę, daję dyla, mam na piersi krokodyla. Na mej ręce stek, roli błyszczy, każda laska dziś
Bardzo dobra! Dobra! I następny!
bez kolejki, bramkarzom płacę, cześć i dzięki. Przyjmuję pozę, parkiet skanuję, a tam mnie już ktoś obserwuje.
No nie, no, udało się. Może trzy, trzecie się uda. Tylko naprawię to.
Wystroiła się jak piją, patrzy na mnie drinka piją, bo wyczuła we mnie pieniądz. Szepnęła do mnie, jestem magnes, bo zadziała na nią jak magnes. Stawiam jej szota, ona go pije, kopalnię złota dziś odkryje.
Dobra, już tam ustawiłem, teraz zaczynam. To jest druga część, pamiętajcie.
Skakamy, bo podoba nam się. W jej oczach już widzę dwa złote lampiony. Wyczuła już we mnie grube miliony. Ona czuje we mnie pieniądz.
Udało się, brawo!
Stroiła się jak
Jeszcze czwarty, bo jeden nam się nie udał, więc trzymajcie kciuki.
drinka pijąc, bo wyczuła we mnie pieniądz.
I łapka w górę!
Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak biją. Patrzy na mnie drinka pijąc,
Lekka noga mi zahaczyła, ale się liczę, że przeskoczyłem.
bo wyczuła we mnie pieniądz.
Wezmę krzesło i cześć.
Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła
Ja się jak pieniądz. Ona. Dobra. No to cześć.
wyczuła we mnie pieniądz.
Następny, u, następny plik będzie z muzyką i z teledyskiem.
Stroiła
Okej, no to cześć.
patrzy na mnie drinka.
Uuu. Uuu. I trzymają.